Siemanko widzowie, z tej strony Bzyku. Dzisiaj pokażę wam 10 niesamowitych building hacków. To więc zaczynając od pierwszego. Mam tu bowiem swoje piękne pole dyni. Ale nie mogę ich przewozić, no bo w końcu takiej ciężkiej i wielkiej dyni, no to człowiek nie udźwignie. Więc przychodzi z pomocą ten building hack, do którego potrzebujemy obojętnie jakiej furtki. Ja wezmę świerkową furtkę. Potem bierzemy kompostownik, kamień szlifierski i stojak na zbroję. I najważniejsze to jest dozownik, redstone i oczywiście to, co przewozimy, czyli że w tym wypadku dynia, ale chyba też może być świecąca dynia, ale nie wiem. Zobaczymy, czy to działa na arbuzie i na dyni. Więc na początku owca po... Dobrze. Na początku kładziemy armons, ten dozownik. Potem do tego wrzucamy stojak na zbroję. Odpalamy dozownika. Stojak na zbroję jest już w naszym kompostowniku. Dodajemy kamień szlifierski, który będzie odpowiadał jako koło i furtkę jako uchwyt. Jako uchwyt. A co tam owca? I tylko teraz nam pozostaje włożyć tu to, ale chyba nie da się arbuza tam włożyć. I możemy już przewozić nasze dynki. Więc się już zabieramy do następnego building hacku, w którym będzie nam potrzebna kuchnia. Albo nawet nie kuchnia, ale kilka przydatnych surowców do tego. Czyli że śnieg. Jeszcze to było tu. Żółty beton. Oczywiście ramka na przedmiot. Gdzie była ramka na przedmiot? A zapytacie, po co mi to? Bo uwaga, uwaga, robimy najnormalniejszy w świecie Jajko. Jajko może być w wielu różnych odmianach. Czyli że takie lub takie mniej minecraftowe. I piękne jajko do waszej kuchni na pewno się przyda. Sam takie zastosowałem. Kiedy tylko zrobimy kuchnię na naszym świecie na przetrwaniu, to na pewno tam zrobimy te jajko. Dalej przechodząc, mamy kanapę. Do kanapy będą nam potrzebne, tylko muszę dwa łóżka. Jakiego chcecie koloru? Ja zrobię zielone łóżko. Dajemy je sobie w taki piękny sposób. Potem dorzucamy dziurę na dwie kratki. Oczywiście zawsze można sobie rozwalić łóżko i zrobić dziurę, ale ja sobie poszłem na trudność. Potem wrzucamy tam stojak na zbroję. Znaczy jeszcze nie wrzucamy, bo potrzebujemy jedną warstwę śniegu. Jeżeli ktoś chce, to można dwie. Potem oczywiście dozownik, bo to będzie nieodłączny element naszego odcinka. Tutaj, tutaj, tutaj. Do tego wrzucamy. I proszę bardzo. Teraz jeszcze do tego musimy wrzucić stojak na zbroję. I będzie gotowe. O, proszę bardzo. Teraz dodajemy tylko do tego łóżka. W taki oto sposób, żeby te białe poduszki były skierowane na zewnątrz. Jeszcze dodajemy sobie tylko dwie poduszki z czapek. No i jakieś tam dekoracje. Ja zrobię z zielonej wełny taką oto piękną kanapę. Jednak przepraszam, trzy warstwy śniegu. No, wybaczcie mi, zawsze się można pomylić.
Teraz to będzie dobrze? Nie. Cztery warstwy śniegu, jak... Nie, to trzeba... Dobra, teraz to musi zadziałać. Tylko weźmiemy sobie stojak na zbroję, wrzucimy go i będzie działać? Tak. Chyba teraz będzie działać. O ile się nie mylę. Nie? No, będzie działać. Tak, idealnie teraz będzie. I musimy to samo powtórzyć z drugiej strony, czyli że dodajemy, była 1, 2, 3, 4. Że musi to być raz, dwa, trzy. Co nie? No. Jeżeli ktoś nie umie, to zawsze można sobie wygooglować. Ale ja też wam pokazuję taką dobrą metodę. A przy okazji, jak już tu mamy łóżko, to się prześpimy. Rozwalimy to sobie. Damy tu piękną zieloną wełnę i czapeczkę. Ja to zrobiłem bez farbowania czapek, ale zawsze można pofarbować czapki, tam się pobawić tym. Ale ogólnie tak się prezentuje nasza kanapa. Jest piękna, ładna, są dwie dziury. I przechodzimy do kolejnego. A następnym building hackiem to będą kaktusy, które oczywiście można tylko spotkać na biomie pustynnym, więc szybko przemieniamy polanę w pustynię. Na przykład załóżmy, że macie taką swoją piękną pustynię w ogródku i chcecie mieć tam piękne kaktusy. Ale nie takie normalne, brzydkie, takie ładne. Więc już lecę z pomocą. Potrzebne do tego będą tylko różowa świeczka lub jakiś odcień różu, ten lub ten. I oczywiście kaktusy. I jakiś blok budulcowy, na przykład dirt. Muszę znaleźć kaktusy.
Tutaj kaktus. Kładziemy dwa bloki wzwyż lub ile się tam chce świeczkę. Tu będzie kaktus na trzy bloki, więc tu będą trzy bloki, a tu będzie na przykład na jeden blok, więc damy na jeden blok. Teraz wystarczy tylko podawać kaktusy i piękne kaktusy gotowe. Nie wiem, ale mi to przypomina kaktusy i takie są ładne. Teraz zrobimy pewnie wasz dziadek, o ile jeszcze macie dziadka, zawsze hodował na działce lub w ogródku kaktusy. Nie kaktusy, pomidory. A skoro on tak robił, no to pewnie chcielibyście i wy tak robić. Więc potrzebne tylko będą do tego krzewy róży. Na przykład ja tu zrobię taką małą działkę pomidorków. Gdzieś tak tyle. Jakiś blok budulcowy, najlepiej ziemia, albo też można coś innego. I na tych przyszłych pomidorach stawiamy po bloku ziemi, żeby wyglądało to w taki sposób. Potem na górę wstawiamy armor standy, stojaki na zbroję. To już od was zależy, jak to ustawicie sobie. I pod koniec tylko niszczymy bloki. I pomidorki gotowe. Piękne, ładne pomidory. Takie dojrzałe, takie soczyste. Aż się proszę, żeby je zjeść. Ale my nie jemy pomidorków, tylko się zabieramy do następnego building hacka, gdzie będzie to wielki pomidor. Tak, nie przesłyszeliście się, wielki pomidor będzie tu. Oczywiście pomidory mają jeszcze takie, no pomidor jest czerwony i czarny ma uśmiech. To będzie taki pomidor, który będzie normalnie mrugał.
Tylko muszę znaleźć jakiś sztandar. Trzy, ty... Nie, czekaj. Jak to się nazywało? Napiszcie w komentarzu, jak to się nazywało. A kiedy wam znajdę, to pokażę. A gdzie to było? Tu nie, tu nie, tu nie. A, to! No to był sztandar, no. Dobrze myślałem. Musimy jeszcze wziąć płót, nie, nie krosno, tylko... Jak to się nazywa? A nie, krosno, tak, krosno mieliśmy wziąć. I kilka barwników. Musimy wziąć czerwony barwnik, biały barwnik i czarny barwnik. Znaczy oczywiście trochę więcej tego. Na przykład, że ze stak będzie wystarczająco. Oczywiście można tego mniej wziąć, ale sam nie wiem, czemu tyle wziąłem. Więc na początku budujemy podstawę naszego pomidora. Mój będzie trochę mały. Jak na pomidorów wielkich, które umią gadać. Znaczy nie gadać, tylko mrugać oczami. Budujemy taką oto budowlę. O, świnka jest na naszej kanapie. I co tam, świnko, podoba ci się? Podoba ci się? No podoba ci się, no. Dalej budujemy. A kiedy już będziemy mieli gotowy taką podstawę, jakby, taki okrąg, może o jedno wyżej damy, żeby ten pomidor nie był taki, no, wzięty znikąd. Budujemy takie coś i każdy wie, że sztandary umieją tak się kołysać. Wow. I wystarczy im tylko zrobić powieki, ale ten pomidor będzie zmęczony, więc będzie miał takie sińce pod oczami. No, nie wszystkie pomidory są takie zadowolone z życia. Sińce pod oczami będzie miał w postaci takiego czegoś.
A tak, to jest... Nie, to źle to zrobiłem. No więc oczywiście musimy zrobić tak, żeby, znaczy czerwony, z czerwonym barwnikiem na początku. U góry, żeby powstało taki z czerwoną głowicą. Potem robimy tak, z czerwoną głowicą. Potem robimy, jeżeli ktoś chce, żeby wasz pomidor miał zeza albo się patrzył w tamtą stronę, to robimy tak. I już tak naprawdę gotowe. Wystarczy wziąć i dać mu. I piękny pomidorek. Czego mu brakuje jeszcze czegoś. Myślałem, że będzie mrugał, ale to chyba na innym, to chyba na Bedrocku mi działało, ale nie pamiętam. Więc teraz weźmiemy jeszcze zielone coś, na przykład jak zielona wełna. I oczywiście najważniejsza rzecz, czyli że ogonek. O, Minecraftowy musi być. Mamy gadającego pomidora. Czy ruszają mu się oczy, tak przynajmniej trochę. Widzicie? Ruszają mu się oczy, ruszają. Też mógł mieć sińce, ale... I wtedy to by mrugał. No nie wiem, czy ktoś chce, żeby jego pomidor miał takie o wielkie sińce. Lub też możemy zrobić troszeczkę inaczej. Że na przykład będzie takie coś miał i wtedy wasz pomidor naprawdę będzie mógł mrugać. O, i piękny. Może mrugać. Jest trochę zmęczony, bo idzie, no bo zachodzi słońce, więc dlatego pan pomidor mruga. Pięknie wygląda. Po prostu nie dało się lepszego stworzyć. Więc teraz przechodzimy do następnego building hacka, jakim będzie most. Ale nie taki zwykły, brzydki, który jest zrobiony z desek i tak o byle jak, na przykład z pół bloków, taki brzydki. Muszę go... Zrobię wam dla porównania.
Taki most. I taki most. To będzie taki pierwszy, taki słaby most, który po prostu jest wzięty z Allegro na przecenie. A za chwilę wam pokażę taki fajny most. To będzie taki słaby most. Znaczy, no dla niektórych to będzie super ultra wyczyn, żeby go w ogóle zbudować, jak na przykład dla mnie. Ale następny most będzie jeszcze łatwiejszy. Tylko trzeba umieć budować. To jest taki słaby most, a teraz wam zbuduję taki mocny. Będziemy potrzebować do tego łopaty, byle jakie, ja wezmę nederytową i ogniska. Muszę poszukać ogniska. Ognisko. Obojętnie jakie weźmiecie, tylko ważne, żeby tak, musi być to tak zrobione. I gasimy i powstaje wtedy nam taki ładny mostek. Teraz tylko wystarczy dobudować. Ale ten pomidor jest naprawdę straszny. Jakby takie coś się budowało na Halloween. O Jezu. Ojeju. Naprawdę było straszne. Ja bym się takiego czegoś przestraszył jeszcze o 3:00 w nocy. Nie wiem jak wy, ale ja się boję grać tak późno, kiedy się gra tak późno. Albo ja taką mam tylko traumę. Albo tak się każdy boi. Obstawiam, że tylko ja. Teraz tylko pozbywamy się ognia i mamy taki piękny mostek. Mamy taki piękny mostek. I tu po prostu się prosi, żeby go przejść, żeby nim przejść. Są takie w ogóle taki mały mit. W tym widać głowę kota.
Nie wiem, czemu tak Minecraft postanowił, ale cieszmy się, że w ogóle takie są ładne ogniska. No i dla porównania, ten czy ten, no który byście wybrali? Napiszcie w komentarzu. Ten po prawej czy ten po lewej? Zobaczymy, jaka budowla wygra. Więc teraz przechodzimy do przedostatniej budowli, którą będzie znak. Nie przesłyszeliście się. To będzie znak. Chyba najprostszy z najprostszych, ale to będzie działający znak. Potrzebujemy do tego wypolerowane diorytowe schody, świerkowy płot, świerkowe deski i oczywiście ramka na przedmiot. To jest bardzo prosta budowla. Wystarczy zrobić tak. Nawet kiedy ktoś się uprze, to nie trzeba robić. Może wtedy to lataj. Co to było? Nie wnikam, a to było dziwne. Jest taki piękny znak. No i patrzcie. No i każdy od razu wie, że w tamtą stronę musi iść do wielkiego pomidora. A więc to był dziewiąty, a na koniec zostawiłem zlagowany ten Minecraft. Dobra, bo już myślałam, że przez chwilę mi za chwilę skraszuje Minecraft, ale nie. I skoro ta piękna noc, przyszedł moment, żeby się na rano ubrać. Chyba każdy kiedyś budował szafę w Minecraft. Jeżeli nie, to jesteście dziwni. Ale te stare szafy, to już one są przestarzałe. Są teraz nowe szafy. Nowa generacja szaf. Na takich trzech miejscach to by się zmieściło najwyżej no trzy. No trzy stojaki, no. No bo jak niby więcej, no.
Czy to by było... Po prostu się nie da, no. Tak? Jeszcze tutaj trzeba. Trzy wystarczą. I taka piękna, nic niepodejrzana szafa. Może pomieścić nawet i 5 stojaków na zbroję. Jak zapytacie? Prosta sprawa. Znaczy dla niektórych nie prosta, bo może tego nie wiedzą, ale pewnie nie raz budowaliście tak, że stojaki na zbroję przesuwaliście pistonami do schodków. Creeper, nie strasz mnie. Tak w ogóle to się pójdziemy przespać i z samego rana dokończymy naszą budowlę. Więc ogólnie stawiamy tutaj płotek. O, no i creeper no już wchodzi do naszej szafy. Za chwilę będziesz mógł się przebrać. Jeszcze nagrywam odcinek, więc poczekaj chwilę, ok? Budujemy takie coś pięknego. Potem taki piękny znak, jakby kwadrat z lewitującym płotkiem. Następnie dodajemy tutaj jeden i tutaj drugi stojak na zbroję. W następnej części przesuwamy je pistonami. Muszę tu dobudować część, bo nie mam jak ich przesunąć. O, pięknie. I teraz tylko tak z drugiej strony. I będzie gotowe. Piękniusio. Czemu to się mi otworzyło? Jeszcze tu dodajemy trzy stojaki na zbroję. To usuwamy. Szybko. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Łącznie 5 tych stojaków. Duży wynik, co nie? I można aż 5 zbroj, czyli że chyba wszystkie warianty zbroi, co nie? Nie mylę się, bo to jest raz, raz, dwa, To już ubieramy, to już dajemy już tu. Raz. Więc to sobie usuwamy. Potem dodajemy na drugi stojak żelazne. Więc to też sobie już usuwamy. Potem idzie złota, diamentowa. Diamentową dajemy tutaj. A tutaj dajemy złoto. Złoto jest tu najbardziej wciśnięta. Nie. No. I jeszcze tylko netherite'owa nam została i skórzana. O. I mamy naszą piękną szafę gotową. Kto by nie chciał mieć takiej szafy? No więc, moi widzowie, tych wszystkich building hackach, które wam pokazałem, żegnajcie. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka i pa pa!